Dobranoc dziewczynki i chłopcy, dobranoc słuchacze i słuchawki, dobranoc mediteuszki i mediteusze. Minęła dwudziesta pierwsza trzydzieści. Czas zatem na dobrą noc. Czasami przychodzi taki wieczór, kiedy wszystko wydaje się zbyt ciężkie. Kiedy masz wrażenie, że cokolwiek byś zrobił albo zrobiła, to i tak niczego nie zmieni. Że twoje starania są kroplą w oceanie, że twoja siła gdzieś się rozpływa. Niemoc nie krzyczy, niemoc nie wali pięścią w stół, niemoc siada cicho i mówi: po co? Jeśli dziś ją czujesz, zostań. Nie musisz z nią walczyć. Posłuchaj pewnej inspirującej historii. W starożytnych Chinach żył młody uczeń taoistycznego mistrza. Przez lata ćwiczył kaligrafię, medytację, sztuki walki. Pewnego dnia przyszedł do nauczyciela i powiedział: Mistrzu drogi, ćwiczę, staram się, próbuję, a jednak mam wrażenie, że stoję w miejscu. Moje znaki w kaligrafii nie poprawiają się. Moja siła w walce i technika również. Nie jestem ani mądrzejszy, ani silniejszy, nic się nie zmienia. Czuję się bezradny, bezsilny. Mistrz na początku nic nie odpowiedział. Zmierzył ucznia od stóp do głów, a potem powiedział: chodź nad rzekę, pokażę ci coś. Rzeka była spokojna, woda płynęła miękko, niemal bezgłośnie. Na brzegu leżał ogromny głaz, gładki, zaokrąglony, jakby ktoś go bardzo długo szlifował. Widzisz ten kamień? Zapytał mistrz. Widzę. Myślisz, że rzeka jest silniejsza od niego? Uczeń zaśmiał się. Nie, mistrzu, to tylko woda. Kamień jest twardy, ciężki, ten waży kilka ton. Zostanie nieporuszony. Mistrz uklęknął i dotknął powierzchni głazu. Ten kamień kiedyś miał ostre krawędzie, był chropowaty i surowy. To woda go wygładziła, nie siłą, ale cierpliwością. Uczeń milczał. Woda nie myśli, dziś zmienię kamień, ona po prostu płynie. Dzień po dniu, kropla po kropli, a po latach kamień przestaje być taki sam. Kiedy dopada cię niemoc, najczęściej próbujesz zrobić coś wielkiego. Chcesz nagle odzyskać energię, zmienić sytuację, rozwiązać wszystko naraz. A może to nie jest moment na taki wielki ruch? Może to jest moment na jedną kroplę? Niemoc bierze się często z iluzji kontroli. Myślimy, powinienem więcej, powinnam więcej, powinienem być silniejszy, powinnam wiedzieć, co zrobić. Tymczasem są chwile w życiu, kiedy twoim jedynym zadaniem jest nic nie zmieniać, nie zmieniać rzeczywistości. Twoim zadaniem jest pozostać w ruchu, chociażby minimalnym.
Co możesz zrobić, kiedy czujesz, że nic nie możesz? Po pierwsze, zawęź pole. Nie myśl o całym swoim życiu, nie myśl o przyszłości. Zapytaj, co jest jedną najmniejszą rzeczą, sprawą, krokiem, którą, który mogę dziś zrobić. Jedna wiadomość, jedna odpowiedź, jedna zapisana kartka w pamiętniku, jedna rozmowa, jedna granica, jedne pięć minut ciszy. Kropla. Po drugie, oddziel fakt od interpretacji. Faktem może być nie wyszło. Interpretacją jestem beznadziejny, beznadziejna. Niemoc rośnie w interpretacjach. Fakty są zwykle mniejsze, ale bardzo konkretne. Po trzecie, pozwól sobie na brak mocy. To paradoksalne, ale kiedy przestajesz udawać, że masz siłę, której nie masz, pojawia się przestrzeń. Przestrzeń na prawdziwy oddech. W buddyzmie mówi się, że cierpienie pogłębia się wtedy, kiedy sprzeciwiamy się temu, co jest. Nie musisz być dziś silny albo silna. Możesz być zmęczony, zmęczona, zagubiony, zagubiona. Możesz nie wiedzieć. To nie jest twoja tożsamość. To jest tylko stan. Tak jak rzeka nie przestaje być rzeką, gdy na chwilę zwalnia. Kiedy jej nurt staje się płytki, mniej wartki. Niemoc często mówi, nic nie ma sensu, ale prawda jest taka, że sens nie zawsze przychodzi przed działaniem. Czasem sens rodzi się w trakcie działania. Kiedy młody uczeń po rozmowie z mistrzem wrócił do swojej praktyki, nic spektakularnego się nie wydarzyło. Nie stał się nagle mistrzem, nie doznał olśnienia, ale codziennie siadał do kaligrafii, codziennie ćwiczył jeden ruch miecza, codziennie medytował pięć minut dłużej niż chciał. Po wielu latach zrozumiał, że to nie jego siła zmieniała świat. To jego wytrwałość zmieniła go samego. A kiedy zmienia się człowiek, zmienia się jego świat. Jeśli dziś czujesz niemoc, zrób jedną rzecz. Połóż swoją prawą dłoń na klatce piersiowej, weź bardzo głęboki i powolny wdech i powiedz w myślach: nie muszę wszystkiego teraz. Wystarczy jeden krok. Nie wszystko zależy od ciebie, ale coś zależy. Nie możesz zmienić całej rzeki, ale możesz być jedną kroplą, która płynie dalej. I pamiętaj, nawet kiedy nic nie robisz, twoje serce pracuje, bije, twoje ciało oddycha, twoje życie się toczy. To znaczy, że ruch nadal istnieje. Niemoc nie jest końcem, niemoc jest ciszą przed kolejnym ruchem. Dziś pozwól sobie odpocząć, a jutro bądź kroplą. Dobranoc.